Hej, cześć, siemanko ludziska, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, a dziś jest wielki dzień, dzień aktualizacji. W końcu coś się wydarzyło. Ale co się wydarzyło, zapytasz? Ano dodano mnóstwo świątecznych i zimowych skinów do plików gry. Znaleziono także nowe świąteczne ekrany wczytywania, a także informacje wraz z zdjęciami najnowszej mapy, która to będzie, albo już jest, bo nagrywam to w czasie wyłączonych serwerów, pokryta cała śniegiem. Jeśli chcesz zobaczyć wszystkie nowości, to koniecznie oglądaj do końca, a teraz tylko poproszę, abyś zostawił łapkę w górę, strzelił subika i kliknął w dzwonek, bo podobno powiadomienia mają lepiej działać. Dzięki! No dobra, tyle czekania, a aktualizacja pomimo wszystko nie jest zbytnio ciekawa, no i obfita w nowe zmiany. Dodano, tak jak wspomniałem, nową mapkę, która to została całkowicie i w pełni pokryta białym puchem, a wyglądać będzie ona tak. Jak sami pewnie doskonale wiecie, zwolenników owej zmiany na święta jest równie dużo co przeciwników, więc ciężko jakoś to podsumować. Jednak ja osobiście cieszę się z tej drobnej, a jednocześnie ogromnej zmiany. Zawsze to coś innego, jakaś odskocznia od tych standardowych barw Fortnite, jakie widzimy przez większość roku. No i dodaje trochę świątecznego klimatu. W dodatku pewnie na mapie pojawi się mnóstwo świątecznych akcentów, jak w poprzednich latach, czyli choinki, stroiki i ozdoby na domkach. Także teraz już naprawdę poczujemy klimat świąt Bożego Narodzenia. Jedynym minusem tych zmian może być tylko mgła, która z pewnością się pojawi, jednak tak jak wspominałem w poprzednim materiale, ta ma być mocno osłabiona, przez co widoczność będzie znacznie lepsza. Daj znać w komentarzu, czy ty lubisz zimowo-świąteczną wersję mapki. Z takich zmian, które wiadomo na ten moment, mamy jeszcze wydarzenie pokroju tego, jakie było rok temu, czyli czternaście dni Fortnite, gdzie codziennie odblokowywało nam się jedno wyzwanie, za które dostawaliśmy naprawdę fajną i świąteczną nagrodę. Tak ma być i w tym roku. W sumie to możliwe, że już to jest. Wybaczcie, że tak mówię, ale poważnie nie da się jeszcze odpalić gierki, a chcę jak najszybciej wrzucić dla was ten materiał. I wyzwania i nagrody wyglądają następująco. Nagrody tym razem są pokazane, a nie tak jak rok temu, gdzie były poukrywane. Yy, czy są fajne? Ocencie sami. Ważne za to, że są za darmo. Pomimo że zmian nie jest zbyt wiele, to Lakerzy mieli naprawdę sporo roboty. Znaleźli mnóstwo fajnych skinów, jak i edycji, a także ekranów wczytywania. Ja was z nimi zostawię, nie będę was dłużej zanudzać moją gadką, także żegnam się z wami. Jeśli taki materiał ci się spodobał, to nie zapomnij o subie, łapce i dzwoneczku. Napisz też komentarz, który skin najbardziej ci się spodoba. No i to tyle. Trzymajcie się. Dzięki, cześć!
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
I can tell you what Christmas is all about.
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
That's what Christmas is all about.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.